Hey everybody. I want to wish you a happy Easter or as we say in Dutch, a pass. Be, be safe stay at home and wash your hands. Bądźcie zdrowi i bezpieczni w te święta. Zostańcie w domu. Życzę wszystkim wesołego Alleluja. A oj wszystkim użyjcie się wielkanocne z rodziną. Zostańcie w domu i bądźcie wszyscy zdrowi. wszystko wszechromam mam przeje, Martin Galia. Z nawody dnia. означаецца в Польше вельмі паважна хацелася б павіншаваць усіх з гэтым святом і пожадаць здароўя і цеплівасці у гэтых ціенькіх хвілях Сапраўды свята гэта вельмі сімейная і означаць яго трэба разам Але звяртаюся да вас пожаданнем Застаньтеся ў дому Ка мы могли усе разам як найхутчэй вернуцеся до нормальнога ладу жыцця Віншую усіх со святом велиня Вікуні Ча самтруная але. Nie zapominajmy, że wielkimi krokami zbliżają się do nas święta Wielkiej Nocy. Dlatego chciałem Wam życzyć przede wszystkim zdrowych świąt. Apeluję do Was: spędźcie je w gronie najbliższych, najbliższych. Nie wychodźcie, trzeba ten trudny okres jakoś przetrwać. A jestem przekonany, że już wkrótce będziemy mogli świętować razem. Pozdrawiam Was serdecznie, wesołego aleluja. Hashtag zostańcie w domu.